Cześć wszystkim, niedziela siedemnastego września. Przyjechaliśmy w lasy Nadleśnictwa Daleszyce zobaczyć, co słychać. Późno, bo mieliśmy robotę. No i jest pierwszy prawdziwek. Jak na razie jedyny jadalny grzyb, jakiego widziałem. Kilka aut. Także też pewnie ludzie sprawdzają, tak jak i my, co słychać. Pochodzimy z godzinę. Może się coś uda jeszcze znaleźć. W ogóle zobaczymy. Ło! Stan agonalny. Puściutki. Tutaj w gałęziach pod jodłą jakiś kolejny grzybek. Goryczak był, ale też go żuk wyżarł. Tutaj mamy też prawdziwka. Zaraz go tylko macnę. No nie ma co go nawet ruszać. Tutaj największy dzisiaj prawy, ale też raczej robaczywy. Zostawiam go. Idziemy cały czas ścieżką, żeby się trochę zagłębić. Tutaj stary kozak. Też go nie biorę. Tutaj rośnie kolejny, ale też już taki trochę stary. No i pierwszy dzisiaj podgrzybek. Ułamiemy. Też już nie młody grzyb, ale zdrowy. Tutaj mamy jakiegoś zajączka. Zdrowy. Weźmiemy. O. A tutaj podgrzybeczek. Syn dalej idzie ścieżką. O, nawet, nawet. Tutaj kolejny zajączek, tam podgrzybek. Tutaj podgrzybeczek w, w mchu. No, świeżutki. I tu kolejny.
Też świeżutki. Może się zapiekankę zrobi z tej garści grzybów. Tutaj jeszcze jeden zajączek. Też go może wezmę, bo nie ma dzisiaj co brać. Tutaj jeszcze kozaczka obok niego znalazłem, ale też już taki wywinięty, ale zdrowy. Przyszedłem tu zobaczyć w takie zbuchtowane miejsce, bo lubią w takich rosnąć podgrzybki. Ale tutaj rośnie tylko jeden. Taki. Ale byk. O, jaka noga gruba. Patrzcie. Super. I czuję, że jest twardziutki. Tutaj żona jeszcze takiego kozaczka przy ścieżce wyjęła. Tam jakiś maślak rośnie. Tam też dalej stary kozak. Idziemy powoli do auta, bo jest naprawdę gorąco. Las jest suchy. No ale jeszcze prawdziwek. Ale zostaje. Mięciutki, wyrośnięty. Idziemy dalej. Tutaj przy ścieżce też taki stary prawdziwek. I tutaj kolejny. Ale to są tylko grzybki do pokazania. Bo to nawet już nogi nie ma. Tylko skórka taka. Jeszcze jakaś kałuża została, jedyna w tym lesie. I tutaj przy ścieżce dwa kozaczki korzystają z wilgoci. Tutaj jeszcze podgrzybaczek się trafił. W tych kolejnach jednak najdłużej utrzymywała się wilgoć. No i coś tu się pojawia, bo na lesie nie ma dosłownie nic już. Tutaj kałuża. No i kolejny podgrzybek przy kałuży. Idziemy powoli do samochodu. Grzybów tyle co widzieliście. Las bardzo suchy. W większości grzyby stare, robaczywe. Także tam wzięliśmy tyle co na jedną patelnię i to wszystko. Nie ma się co nastawiać na razie na jakieś grzybobranie, póki nie popada. Można się przejść, ale nic poza tym. Także widzimy się następnym razem. Powodzenia w lesie, trzymajcie się, cześć.